Nie wiem, jak sprawa wygląda u Was, ale u mnie zachowanie porządku z przynętami spinningowymi zawsze było piętą achillesową. Bałagan, nieporządek, wszystko porozrzucane. Problem skończył się, kiedy zacząłem używać naszych nowych toreb, o których dzisiaj będzie materiał, na który serdecznie zapraszam. W ofercie mamy bardzo wiele różnych toreb. W zależności od rozmiaru możemy je konfigurować dowolnie tymi właśnie pojemnikami. Dzisiaj chciałbym Wam bliżej przybliżyć największą, solidną, olbrzymią torbę, która w zasadzie pomieści wszystko, co jest nam nad wodą potrzebne. Największa z naszych toreb, pięćdziesięciolitrowa, to w sumie dziewięć oddzielnych pojemników. Torba główna, duży przeźroczysty pojemnik na te największe przynęty, dwie sztuki, dwie sztuki i trzy sztuki. Z czym mamy do czynienia? Przede wszystkim solidny, bardzo wytrzymały i całkowicie wodoodporny materiał E W A, chroniący wszystko, co jest w środku. Jest to bardzo ważne, ponieważ te torby bardzo często nad wodą lądują w nieprzyjaznym środowisku. Dla mnie mega sprawa to jest pasek. On jest potrzebny, aby taką ciężką torbę po prostu na ramieniu przenieść. Natomiast jeśli już jesteśmy na miejscu, on zazwyczaj ląduje gdzieś na wodzie. Łapie błoto, łapie wodę, to się potem przenosi wszystko dalej. Chcąc wrócić z taką torbą, ten pasek jest uwalony, brudzi nam po prostu ramiona. Jeśli nie jest nam potrzebny, po prostu go odpinamy i chowamy. Każda z toreb wyposażona jest też w górnej klapie w taką siateczkową kieszonkę, w której zmieszczą się także inne akcesoria, jak żyłki, jakieś rękawiczki, jakieś dodatkowe rzeczy. To wszystko w jednym miejscu. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest także tutaj to wzmocnienie pomarańczowe z, ze specjalnymi otworami, na których wieszamy przynęty spinningowe. Wszyscy znamy, albo każdy robił sobie takie po prostu wiadra, w których te przynęty wisiały. Jeśli jesteśmy gdzieś na łodzi czy na brzegu, łowiąc stacjonarnie, te przynęty możemy odwieszać, zawsze mieć je pod ręką. Kolejną fajną rzeczą jest dwukierunkowy, bardzo płynnie pracujący zamek. Dzięki temu możemy torbę otworzyć w zasadzie z dowolnego miejsca. Jest to bardzo ważne, szczególnie podczas niepogody. O ile dobre spakowanie niewielkich przynęt nie sprawia problemów, możemy je spakować do małego pudełka, a te wmieścić gdzieś do plecaka bądź do jakiejś bakisty. Tak chowanie albo przetrzymywanie, zabieranie na ryby tych największych z naszych przynęt zawsze było problematyczne. Dzięki zestawowi organizerów ten problem się rozwiązał, ponieważ do tego największego pudła dołączony jest właśnie taki organizer przeznaczony na te największe przynęty. Wszystkie nasze pojemniki można kupić osobno i konfigurować z dowolnymi torbami. One w zależności od rozmiarów będą pasowały do każdej torby. Ale tak jak powiedziałem, dzisiaj prezentuję ten największy, gigantyczny nasz organizer na przynęty spinningowe. Jeśli cenicie sobie wygodę i komfort nad wodą, to te torby są naprawdę dla Was. Solidne, z wytrzymałego materiału, nieprzemakalne, łatwe w czyszczeniu, nie przynoszące tego brudu, bo one też same w sobie się nie brudzą, więc tego brudu nie przynosimy potem do domu, czy nie przenosimy do samochodu. I, i co najważniejsze, mieszczące zarówno te bardzo duże przynęty, jak i te malutkie. Szczerze polecam.